Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Japonii w bitwie ostatniej, jaką mam nagraną do zadania, które było rozgrywane na poprzednich filmikach, czyli będę tutaj strzelał jak najwięcej tych średnich i lekkich czołgów. Takie zadanie, a będę to robił z y, najlepszej chyba miejscówki na tej mapie i jednej z moim zdaniem najlepszych w ogóle w grze. Tutaj robimy wentylację panom Japończykom. Powoli zbliżam się do tej miejscówki, już ją widać. Gramy bitwę na jeden punkt na środku mapy i to jest dla mnie, dla tego, dla tego zamierzenia mojego w tej bitwie bardzo dobrze, bo no, można się spodziewać, że wszyscy czerwoni będą właśnie na środku mapy, chyba że któryś z nich wpadnie na inny pomysł i wtedy będzie trzeba sobie radzić. Udało nam się punkt przejąć, niech teraz czerwoni o niego walczą, a tutaj za kamienia będę mógł robić te swoje fragi. No niestety to jest yy, wada tego filmiku, że no, będzie przede wszystkim kampienie. Mam tutaj przed sobą Tygrysa dwa H, no i do niego się wbić będzie problem, o ile się sam nie wystawi. Za to tutaj jest następny chętny. Już zaczynają do mnie strzelać, ale na razie mi się udaje. Nic z tego się nie przyjmuje. Tutaj weszło trafienie w M cztery. Udało się zniszczyć jak Panterę. To jest akurat bardzo fajne trafienie. Jak Pantera jest zawsze groźna. Następne M cztery T dwadzieścia sześć. No i tak tutaj się na tej miejscówce gra. Namierzyć cel, strzelić i wjechać z powrotem za kamień na przeładowanie. Tygrys E. No te podświetlenie niby jest, no jednak było, przyjęło się, ale zobaczcie, jak weszł, wszedł pocisk w Tygrysa w przednią płytę. Przynajmniej tak było na, na, pokazane na y, animacji. Takie trafienie nie powinno nic Tygrysowi zrobić. O, oczyszczam sobie przedpole.
Dość skutecznie te wszystkie drzewa zasłaniają y, możliwość celowania. No ale wracam do swojej gry. Trafienie w Tygrysa E, tylko trafienie. Gdyby troszkę lepiej tam się udało przymierzyć, to no, byłby następny frag. Ciężkie pojazdy też. No i zobaczcie, znowu tak w ten sam sposób weszło w przednią płytę. No nie powinno tak być. Tak skontowana płyta powinna to odbijać. Ja oczywiście tutaj nie będę narzekał, bo fragi wpadają jeden po drugim. To są punkty zarobione, no ale sam jeżdżę tygrysem i wolałbym, żeby się te pociski zachowywały tak, jak powinny się zachowywać. A w takim ustawieniu powinny być przez przednią płytę odbijane. Następne M cztery, tym razem bez trafienia. No i znowu za kamień i się przeładowywać. Po lewej stronie jest T trzydzieści cztery i to jest wada w tej miejscówki, bo tam jeżeli się czerwoni pokażą, to już nie robi się niewesoło, bo można stamtąd bardzo szybko odebrać gonga. Tutaj zniszczona następna M cztery. Tak samo niedobrze jest, kiedy gramy na trzy punkty, albo tak jak teraz znajdą się bardziej zaskokliwi gracze i będą chcieli objeżdżać po mojej prawej stronie, tam od punktu C. Na razie tutaj nikt nie przyjechał, no ale trzeba się pilnować, bo też można bardzo szybko stracić swój pojazd. Są podświetlenie, no i znowu tak samo zaliczony frag na tygrysie, znowu strzałem w przednią płytę bardzo mocno skontowaną. Tutaj gadziny muszą coś zrobić, bo to jest, no tak nie powinno być. Takie fragi nie powinny wpadać. M cztery A dwa rozwalone. Następny tygrys. Zobaczcie, że cały czas praktycznie bez uszkodzeń, a wpada frag za fragiem. No ta miejscówka jest bardzo fajna, pod warunkiem oczywiście, że nie zdarzą się takie sytuacje, o których mówiłem wcześniej, gdzie można się pozbyć czołgu. Już wiedzą czerwoni, gdzie mają strzelać, kto im najwięcej tutaj krwi psuje. No teraz już trzeba, trzeba będzie bardziej uważać, zwłaszcza że jest tam Ferdynand.
Jeżeli ustawi się przodem, no to już nic mu nie zrobię. Tak jak w tym momencie dostałem bardzo dużo uszkodzenia, straciłem załogantów, jedenaście zrobionych fragów, czternaście bombowców i jest do użycia, użycia atomówka. Czekam tylko na możliwość wylotu. No i szkoda, że tak późno, bo bitwa jest praktycznie na ukończeniu. Udało się wylecieć bombowcem, ale do pola bitwy już nie dolecę, bomby nie zrzucę. Gajdziny na pocieszenie dały tylko jedną z, jeden z medali za wylot z atomówką. No i tutaj parę tych fragów do zadania wpadła, wpadło, a z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!